Buongiorno! Ciao ragazzi! Z tej strony Warga i Tymon i dzisiaj jesteśmy w zupełnie innym miejscu niż zwykle, bo gdzie się znajdujemy?
We Włoszech!
We Włoszech, jak widać, totalnie Włochy. Szafka włoska, kawa włoska, ale nie, naprawdę jest napisane kawa włoska.
Tak.
Lasciati sturi, stupire dai cubetti di giacchio al nes. Włoski obrazek, proszę bardzo. O.
Włochy, a właściwie Republika Włoska, jest to dwudziesty trzeci kraj na świecie pod względem ludności. Mieszka tu sześćdziesiąt milionów osób.
Jesteśmy w kuchni u Grażyny! Właśnie, ten cykl powinien się nazywać W kuchni u Grażyny. Słuchajcie, Grażyna jest za kamerą, chichra się tam, a my będziemy dzisiaj robili co?
Tiramisu!
Dlatego witamy was w cyklu, który się nazywa...
Wyjemy! Czyli dowiadujemy się ciekawostek ode mnie i gotujemy potrawy z danego kraju.
Tym krajem są...
Włochy!
Włochy, więc dzisiaj będzie potrawa, która będzie miała mnóstwo Włochów, dlatego ja muszę sobie ogolić różne części ciała, pod pachą się ogolę specjalnie.
Nazwa Włochy nie pochodzi od włosów, tylko od celtyckiego plemienia Wolków.
Ale to będzie o wiele smaczniejsze wtedy, Tymon. Andiamo, andiamo, si, si, prego.
Ragazzi!
No to rób, dobra, rób.
Okej, co dalej? Co trzeba zrobić?
Ja nie wiem.
Nikt nie wie dokładnie, gdzie powstało tiramisu. Zarówno Wenecja, jak i Florencja, jak i Siena mówią, że to oni.
Dobra, a, y, inaczej, teraz dowiedzmy się od Grażyny, jakich potrzebujemy składników.
I
O, właśnie.
mascarpone.
Mascarpone.
Dodamy trzy jajka.
Trzy jajka.
Zjedz je.
Trzy jajka wyparzone.
Wyparzone. sześćdziesiąt gramów cukru.
Nawet tego nie widać.
Tylko jedno w głowie mam.
Dobra.
Cukru sześćdziesiąt gramów. Mm, mm, mm. To są sawojardy.
Czyli takie biszkopty.
Czyli biszkopty, moi drodzy. Po prostu biszkopty, ale takie ko kocie języczki jakby.
I kawa.
Wiecie, o co chodzi. Takie, nie takie biszkopty okrągłe, tylko takie są potrzebne.
Kawa, można zrobić kawę.
Mmm.
Nie lubię kawy.
Kawę w proszku, kawę.
Ja też nie lubię kawy, ale no niestety jest to... Yy, nie da się...
Nawet jedna, nawet jedna kara była z kawą.
No.
Ziarna kawy to było.
Nie da się zrobić tiramisu porządnego, prawdziwego włoskiego bez kawy, prawda?
No.
Prawda.
A czy dodaje się alkohol?
Można zrobić, można zrobić, tak, dodaje się alkohol, a my, my zrobimy bez alkoholu.
Wersja bez alkoholu. Jeżeli chcecie, to sobie możecie zalać alkoholem. A co się wtedy zalewa alkoholem, te biszkopty?
Wtedy miesza się mascarpone, cukier i, i dodaje się trochę alkoholu, nie?
A jaki alkohol?
To jest typowo do tiramisu, tylko że ja tego nie dodaję, nie lubię, nie, nie smakuje mi to.
siedemnaście procent. Ty nie możesz.
No.
Bleh. Cieszę się, że nie dodajemy.
No.
<laughs>
Włochy graniczą z Austrią, Francją, Słowenią i Szwajcarią.
Dobra, to ja teraz przejmuję kamerę i Tymon będzie to robił.
Ja się...
Białka do miski szklanej. Która tu jest szklana miska?
Tak.
Tam.
Aha, on ma to oddzielić?
No.
<laughs>
Może...
To jest białko.
Uwaga, żeby białko, żeby żółtko nie wpadło do białka, bo wtedy nie ubijesz piany.
Trochę żółtka poleciało. Dobra, zaraz to zrobimy.
Nie, to jest do wylania.
Do wylania, nie!
Nie!
Trzeba będzie jeszcze jedno jajko sparzyć.
Wewnątrz Włoch są dwa państwa enklawy, San Marino i Watykan.
Mamy żółtko i nie mamy białka.
Nie mamy białka.
<laughs> Tak to teściowa robi, tak to robi Grażyna prawdziwa. Cyk. Cyk.
Pyk.
Bach.
Ba! Pamiętajcie, dzieci,
O czym?
żeby parzyć swoje jajka. Stolicą Włoch jest Rzym, który zamieszkuje trzy miliony osób.
O proszę, jakie Włochy. O proszę. Prego, prego.
Cytrynki, o.
Kwasu cytryny.
Okej?
O, przepraszam,
Możesz ubijać.
Ubijaj.
przepraszam.
Ubijać.
Tylko palców tam nie wsadź, Tymon.
No.
Dobrze.
O, piana się robi.
Dobrze. Tak, jak soli się dodaje, to się ubija szybciej?
No.
Praktycznie wszystkie włoskie słowa kończą się na samogłoskę A. I tak ważniejsze jest gestykulowanie.
Dodasz cukru do, żół do żółtek i ubijasz. Yy...
E, cały, cały ten cukier?
Żółtka.
Tak.
Nie trzeba myć tych z tego, z tego białka?
Nie, nie, nie.
Dobra. Cały cukier. Dawaj go. Pyk. To taki kogiel-mogiel. Co?
Tak, weź sobie łyżkę.
Nie czuję nic.
No bo mascarpone właściwie nie ma zapachu.
Weź łyżkę i wygrzeb to.
Szkoda.
I do żółtka?
No.
A pytanie, czy ma smak?
Daj.
Nie ma, no.
Ale całe?
Tak, cały.
Cały, cały. Tak po brzegu to wy, wygrzeb, to wyleci ci cały ser.
Mhm.
Dookoła idź.
Tak jest.
Największe wyspy we Włoszech są to Sycylia i Sardynia. Jak droid z Star Warsu.
Gęściutko.
Włosi produkują największą ilość wina na świecie. Wow.
Tak może do siebie przelej.
Ledwo co pomieszane. Ja lubię dobrze zmieszane.
Ja też. Pierwsza pizza była już znana w dziesiątym wieku, ale pierwsze pizzerie pojawiły się w dziewiętnastym wieku w Neapolu. Masa wylądowała w lodówce, a my co robimy, babcia?
A my teraz przygotujemy biszkopty.
Teraz będzie...
Na tym będziemy biszkopty kłaść, tak?
Tak.
Okej. Mam otworzyć, czy...
Trudne jest namaczanie biszkoptów, bo to trzeba namoczyć tak, żeby nie był za bardzo namoczony i tak, żeby nie był za suchy. I to jest, to jest chyba najtrudniejsze i, i cały sekret dobrego tiramisu tkwi w namoczeniu biszkoptów. Trzeba zrobić kawę i ta kawa ma być mocna.
Bąbel, trąbel. Cia, cia, cia.
To jest bąbel trąbel.
Ty.
Dobra, z takich czterech łyżeczek to wyjdzie mocna kawa.
Cztery łyżeczki rozpuszczalnej kawy.
No.
Bum!
We Włoszech to normalne mieszkać w wieku czterdziestu lat swoimi rodzicami.
Można zrobić tiramisu z owocami, z truskawkami, z owocami lasu i namoczyć je w soku.
W sensie, że zamiast kawy?
Soku. Mhm.
Czekaj, czyli mam zrozumieć, że tiramisu, ale zamiast tej kawy...
Ale oryginalne tiramisu to jest kawowe, wiesz.
No wiem, wiem.
Dobra.
Ja też nie lubię kawy, Tymon, ale trudno to zrobić.
Wiem.
No, babcia pokaże, a ty potem tak będziesz robił.
Teraz pokażę. To jest, to jest tak, sekunda. Jak jest zimniejsza kawa, to może być troszeczkę dłużej, ale jak jest gorąca, to, to naprawdę trzeba uważać, bo jak się zamoczy za bardzo, to jest do, naprawdę do wyrzucenia.
Tylko to jest gorąca kawa, więc y, uważaj, Tymon.
We włoskim hymnie jest wzmianka o Polsce. A?
No tak, będzie parzyło trochę.
W sensie biszkopt mnie poparzył.
Wiem.
Który babcia mi dotknął. O nie, za mocno chyba.
Dobrze, dobrze. Tylko musisz tak szybko, pyk.
Mm. Ten bardzo szybko na dole, bo on jest trochę za, za bardzo
Ahaha.
Bardzo szybko na dole, Tymon.
namoczony.
Patrz teraz. A, a, gorące. <laughs> Ała, moja ręka.
Nie, on, on nie jest dobry.
Nie nadaje się.
Nie.
Nie, Tymon, zepsułeś, nie.
Tiramisu to też stosunkowo młody deser, bo powstał w siedemdziesiątych latach dwudziestego wieku. Jako wariacja innego deseru, zupa inglese.
Pyk, proszę państwa, oto pierwsza warstwa paluszków rybnych kapitana Iglo.
Czekaj, co?
Co? A co ty? O ty podstępna szujo.
Hej, to jest...
Teraz rozłożymy połowę kremu.
A połowę kremu, bo to jest pierwsza warstwa, tak?
Mhm.
I to trzeba posmarować, Tymon. Musisz przesmarować wszystko.
Przez ponad czterysta lat wszyscy papieże byli Włochami.
Połóż tak byle jak, a potem to rozsmaruję.
Tak? Najpierw, żeby połowę po prostu wybrać. Cyk.
Dałbym trochę więcej.
No to
Mhm. Git, czy jeszcze trochę?
Jeszcze.
Może troszeczkę trochę. Troszeczkę trochę. Dobra.
Troszeczkę trochę.
Uderzaj w bok, sitka. Całe pokryj kakao.
Teraz znowu warstwa tych biszkoptów.
Narodowe zwierzę to wilk apeniński.
Nie, dobrze, one, one miękną potem.
Czekaj, czekaj chwilkę. Dorobimy trochę kawy.
Wyglądają jak parówki z Biedronki też.
Hmm?
Jaka parówa, wariacie? Tiramisowa.
Wszystko, cały krem wyjdzie.
Tiramisu dosłownie oznacza podnieś mnie, czyli popraw mi humor. Marzymy tym.
Marzymy tym. Ja mam zawsze takie zboczenie, że muszę od razu umyć naczynia.
Czemu?
Bo Ola zacznie na mnie krzyczeć. I na tę warstwę też sypiemy kakao.
Żeby mi się znów nie rozlało na spodnie.
Tak grubo posyp kakao.
Posyp grubo tym kakao.
I teraz do lodówki, tak?
We Włoszech pechową liczbą jest siedemnaście. Sporo budynków nie ma nawet takiego adresu.
Teraz to musi postać kilka godzin w lodówce, nie wiem ile.
Trzymaj, nakręć mi.
Dwie, trzy godziny.
Dwie, trzy godziny, słuchajcie, w lodówce.
Co najmniej.
Ja co?
Siad?
A daliście tam alkohol?
Nie.
Nie.
O Jezu. Jak można zrobić tiramisu bez alkoholu?
Można.
Dzieci.
Można, można.
Dzieci są tutaj.
Piccolo mogliście tam chociaż wlać.
Mm, Piccolo?
Ko. To próbujemy i mówimy.
Można?
Oceniam.
Ale robiliście sami, czy pomagała wam mama?
Tymon robił.
Trochę po... Tymon robił właśnie sam.
Hmm. Bardzo dobre. Nie spodziewałem się.
Mi też bardzo smakuje.
Macie kawę. Macie.
Najlepsze tiramisu, jakie jadłem w życiu.
No tak. Ja tutaj nie czuję tak bardzo kawy.
Mówię serio.
Bardzo dobry Tymon. Naprawdę bardzo dobry.
Ej, podziękuj też tacie.
Hmm?
I sobie też. Trzeba podziękować tobie.
Kawy prawie w ogóle tu nie ma.
Właśnie, ja chciałam powiedzieć, że dla mnie jest stanowczo za mało kawy.
Nie czuć tak tej kawy, nie?
Bo dla mnie cały urok tiramisu to jest kawa i lekki posmak alkoholowy, a tutaj nie ma ani jednego, ani drugiego. Ale ja w ogóle tiramisu nie lubię.
Jeżeli chodzi o tirami-, tiramisu, jakie, jakie jadłem, to jest dziesięć na dziesięć.
Jest bardzo dobre to tiramisu.
Jeżeli chodzi o sa-, samo to, że ja nie lubię tiramisu po prostu i nigdy bym nie zamówił w życiu, e, ale wyszło bardzo dobrze, to dałbym osiem na dziesięć.
Hmm. Kawa tutaj nie przeszkadza. Sama w sobie konsystencja jest spoko. Nie wiem. <laughs>
Ja daję dziewięć na dziesięć, bo jest wykonane bardzo dobre, bardzo dobrze.
Osiem. Osiem.
Tylko niektóre są nasączone za mało biszkoptu.
A niektóre za dużo.
I tyle.
To mamy,
Nie, nie ma tu za dużo.
Nie, one mają być właśnie mocno nasączone.
to mamy osiem, osiem, dziewięć, osiem, a takie
Osiem.
Niepewne.
dałabyś mniej.
Nie, osiem.
Dobrze, dziękujemy wam bardzo za ten włoski odcinek. Tutto bene, molto bene, grazie mille.
Bravissimo. Dawajcie lajki, suby!
I co?
Umarłem od kakao oraz kawy.
Tak?
Pa!
Pa, pa!
Dawaj suba, lajka i komentarz! Ty monster!